Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Właśnie wróciłam z pracy. Dzisiaj miałam strasznie taki zaganiany dzień, trochę męczący, nie ukrywam, więc jestem na oparach dosłownie, ale jeszcze troszkę wyzwań dzisiaj przede mną, dlatego że no jeszcze będę musiała podjechać, moi drodzy, po jakieś rzeczy. No pomału muszę to tutaj wszystko dokończyć, przywozić. Także tak, nie ma odpoczynku. W każdym razie, moi drodzy, jeżeli zapytacie, co ja mam na sobie, spodnie to są te, które widzieliście, takie ogromne, szerokie z Miss Boutique, a to cudo to jest, proszę Państwa, body. Body za całe dwadzieścia sześć złotych z Sinsay. No i a propos Sinsay, właśnie tak wczoraj sobie weszłam rozejrzeć się i, moi drodzy, kupiłam fajne dwie rzeczy, a mianowicie takie piękne karteczki okazjonalne, okolicznościowe na ślub i na chrzest, bo taka impreza nam się tutaj szykuje, więc to. I wzięłam jeszcze taki przepiękny kubek na szczoteczki, na pastę do zębów i będzie bardzo ładnie wyglądał przy umywalce, bo jak wiecie, ona jest taka z kamienia, właśnie taka beżowa, tak więc będzie naprawdę fajny duet. Wczoraj też, moi drodzy, już jest w zasadzie po dniu mamy, jak to oglądacie, więc mogę Wam powiedzieć, że z okazji Dnia Mamy moja mama dostanie, proszę bardzo, karnet na masaż balijski. Otworzyli u nas Thai Organic i ja widzę, że to jest no taka sieciówka, powiedzmy. I kochani, tych punktów jest w całej Polsce dość sporo. Ja jestem bardzo ciekawa, jak mamie się spodoba. Na masażu balijskim nigdy nie byłam, więc jeżeli tylko mi powie, że, że wiecie, że fajna sprawa i że naprawdę było warto, no to też chętnie się wybiorę, nie ukrywam. Także bardzo ładne miejsce, bo jak tam weszłam, to już po prostu, wiecie, aż chce się tam być i odpoczywać. Więc to dajcie koniecznie znać, co Wy wymyśliłyście, wymyśliliście dla Waszych mam z okazji Dnia Mamy. Na pewno też oczywiście spędzimy z nią czas i mamy taki pomysł właśnie na kolację wspólną i będzie super. No, także moi drodzy, to za mną, jak już możecie zobaczyć, trochę koloru różowo-białego, a mianowicie, moi drodzy, piwonie. No niektóre widzę, że tutaj już są troszkę zmęczone, ale to pewnie przez to, że były w dość ciepłym pomieszczeniu przez wiele godzin, ale powiem Wam, że to jak pachną, to jak one pachną, to jest po prostu obłęd. To nie są piwonie z kwiaciarni, tylko takie, wiecie, od kogoś, prosto z ogródka, no i jest totalnie, totalnie ogromna różnica, więc taki bukiecik, za moment um, będę go, czekajcie, postawię je tak pionowo, bo one lubią się osypywać. E, postawię sobie je do tego oto wazonu z Ikea, ale najpierw e, Ale najpierw co? Ale najpierw zanim, znaczy nie, wstawię je od razu, ale chwilę poczekają, bo koniecznie muszę przetrzeć stół i koniecznie muszę sobie jeszcze odkurzyć podłogi, więc to z takich rzeczy, wiecie, tu i teraz. A z takich rzeczy mieszkaniowych to, moi drodzy, mamy kolejny progres, a mianowicie są już zamówione drzwi wewnętrzne, już się nie mogę ich doczekać. Co prawda zakres, kiedy one mogą dojść, jest bardzo duży, bo jest to od do i to wychodzi po prostu, wiecie, miesiąc, więc tak naprawdę nie mam pojęcia, kiedy je dostanę, ale najważniejsze, że już się będą dla mnie robiły i że no właśnie, niebawem będę mogła Wam je pokazać. Zdradzę Wam tylko, że one nie będą w białym kolorze, będą w kolorze bardzo zbliżonym do drzwi wejściowych, które mam, czyli to jest tak zwany kolor kaszmirowy. I powiem Wam szczerze, że niezbyt wiele firm ma w swojej ofercie właśnie taki odcień drzwi. O, to będzie coś, słuchajcie, jak właśnie ten bodziak. E, moim zdaniem będzie to kolor bardzo, bardzo ładny. E, białego nie chciałam z racji tego, że boję się, e, że gdzieś tam, wiecie, może to zżółknąć po czasie, a dwa, że chyba mi się po prostu białe drzwi też już troszkę opatrzyły, e, no bo bardzo często jednak one się we wnętrzach e, zdarzają. E, no i tutaj właśnie bardzo chciałam, żeby to wszystko mi się ładnie komponowało, bo te drzwi wejściowe też, no nie ukrywam, że są, mm, są taką moją dumą. No więc e, bardzo ładnie wydaje mi się, że będzie się to wszystko komponowało. Fajny taki, wiecie, klasyczny też wzór, model, nic wymyślnego i super sprawa, ponieważ była taka opcja, aby były takie, wiecie, przeszklenia, takie listewki szklane w tych drzwiach, ale ja się zdecydowałam na, na te listewki, natomiast nie właśnie jako szkło, jako szyba, tylko kryte. Wydaje mi się, że to będzie lepiej wyglądało, będzie to zdecydowanie tak bardziej też jednolicie. No, także już się nie mogę doczekać. Jedyna rzecz, której jeszcze nie wybrałam, to klamki, ale wydaje mi się, że jak przyjdą te drzwi, to po prostu spokojnie przejdę się wśród tych klamek i, i coś ładnego na pewno uda mi się wybrać, dopasować. No, także tyle, kochani, z takich tematów. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będę kontynuowała tego vloga, bo tak jak mówię, troszkę zadań przede mną. A jeżeli nie, no to dla Was widzimy się za sekundę, a dla mnie w kolejnym dniu.
I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought.
I zobaczcie, co mamy. Jest złożone łóżko, jest też piłeczka Bibi. Chodź!
Bibi zdecydowanie nie chce się bawić piłeczką, a woli pokazać Wam łoże. Metr czterdzieści na dwa metry i proszę bardzo, to jest tkanina Buckle. Bardzo mi się ona podoba. Narożnik też chcę z tej tkaniny sobie kupić. Tak więc no już tutaj mam właśnie pierwszy mebel w tym obiciu i powiem Wam szczerze, że to jest coś cudownego. Mięciutka i bardzo, bardzo fajniutka jest ta tkanina. Nie mam pojęcia, jak będzie z utrzymaniem jej w czystości. Mam nadzieję, że będzie w porządku, że sobie poradzimy. Słucham, Bibiuś, co chcesz nam powiedzieć? Wróciłyśmy z dworu przed momentem i tak pada, ona ma całą mokrą główkę. No ale po pracy musiałam koniecznie z nią szybciutko wyjść. Także kochani, fajne jest. Naprawdę jest fajne. Jeżeli się rozglądacie, jeżeli się zastanawiacie, no to na Belliani te łóżeczka są w przeróżnych rozmiarach i ono, jak widzicie tutaj po tym pasku, jest z pojemnikiem. Jest z pojemnikiem, tak więc tam możemy naprawdę sporo rzeczy upchnąć i super. Bibi, podoba Ci się? Tak? <laughs> Chyba się podoba. A w domu zagościły nowe kwiatuszki. Mam tutaj przepiękne trzy róże i niestety nie mam tak podłużnego jeszcze, w sensie, wiecie, na wysokość tak długiego wazonu, więc musiałam je troszeczkę skrócić i włożyłam do tej karawki z Ikea, ale i tak wyglądają przepięknie. A ja wiem na pewno, że taki długi wazon na róże również muszę sobie sprawić. Także kochani, kwiatów u nas dostatek. No dobra, i tak tu usiadłam, żeby w tle było widać te przepiękne piwonie oraz róże. Wykorzystam ten cudowny kadr, bo chciałam z Wami porozmawiać. Ostatnio na Instagramie wrzuciłam okienko, abyście zadawali pytania, bo pamiętacie, robiłam kiedyś takie vlogi, na przykład na jedno z Waszych pytań odpowiadałam, żeby nie robić takiego obszernego całego Q and A. I słuchajcie, tam wpadło takie pytanie, może Wam je przeczytam, żebym niczego nie poprzekręcała. Czy Thermomix T M sześć to urządzenie przereklamowane, czy przydatne w codziennym życiu? No i może tak pokrótce opowiem Wam o mojej przygodzie z Thermomixem. Ja nie mam nic wspólnego, wiecie, ze sprzedażą tego, z jakąkolwiek dystrybucją i w ogóle i w ogóle. To nie jest też absolutnie żadna, wiecie, współpraca z marką Vorwerk, nic z tych rzeczy. Opowiem Wam po prostu o moich doświadczeniach z tym, bo wiem, że bardzo dużo osób ma, bardzo dużo osób chce mieć, ale też nie ukrywajmy, to nie jest urządzenie, które kupimy sobie od tak, no bo troszeczkę na nie trzeba jednak wydać. No i już Wam, słuchajcie, pokrótce opowiem, chociaż kiedyś pewnie dawno temu już coś wspominałam w tym temacie, ale może warto jednak ten temat powtórzyć, zważywszy na to, że o Thermomixie jest teraz bardzo głośno i to dosłownie wszędzie. A więc, kochani, ja pierwszą taką styczność z Thermomixem miałam naście lat temu.
dwanaście, trzynaście, jakoś tak i absolutnie <laughs> tutaj Was nie kłamię. I to było jeszcze w domu rodzinnym. Mieliśmy taki model bez tego dużego wyświetlacza, tylko na takie czarne przyciski, do którego były dołączane książki z przepisami. Więc no to wiecie, to było troszeczkę inne korzystanie zdecydowanie, aniżeli teraz na tym nowym urządzeniu. Niemniej, i ja nie ukrywam, byłam akurat w takim wieku, kiedy to rozpoczynałam jakąś w ogóle przygodę z moim gotowaniem, z uczeniem się gotowania i przyznam szczerze, że na Thermomixie, poprzez Thermomix właśnie gotowania się nauczyłam, naprawdę. Zaczęłam dostrzegać, wiecie, co z czym, jak i gdzie, żeby móc coś fajnego przygotować. Nie tylko robiłam i trzymałam się przepisów, na przykład właśnie z, wtedy z książki, ale też wiedziałam już mniej więcej, jakie programy, który program umożliwi mi na przykład zrobienie jakiegoś dania, które totalnie nie było, wiecie, przepisem właśnie pod Thermomix dedykowanym, tylko jakiś tam mój na przykład przepis. Potem nie ukrywam, że zaintrygowała mnie ta wersja właśnie z tym wyświetlaczem, z racji tego, że no właśnie, ukazała się ta platforma Cookidoo, Cookidoo, obojętnie jak ją nie nazwiemy. I wygodą okazało się być to, że nie trzeba już kupować książek, aby mieć więcej przepisów. I, i, i wiecie, no te książki były naprawdę kosztowne, bo to potrafiło kosztować po sto pięćdziesiąt dwieście złotych za książkę. I, i też, no nie ukrywajmy, ale zajmowały one dużo, dużo miejsca. No i przekartkować wszystko jednak, żeby znaleźć coś odpowiedniego, też było to czasochłonne. Natomiast w tym momencie, kiedy mamy właśnie wykupiony dostęp do, do tej platformy, jest to bardzo prosta sprawa, ponieważ nawet jeżeli mamy jakiś, nie wiem, składnik typu buraki, wpiszemy sobie to w wyszukiwarkę i mamy po prostu, wiecie, ogrom różnych przepisów właśnie z wykorzystaniem buraka i możemy szaleć. Po prostu patrzymy, co mamy w domu, który przepis bierzemy na tapetę i z niego korzystamy. Dostęp do tej platformy to jest opłata taka roczna i tam są przeróżne aktualizacje, te przepisy cały czas, ta baza tych przepisów, z tego co widzę, to się, wiecie, zwiększa. No i jakby to jest super wygodne. Tak jak mówię, już z tych książek nie musimy tutaj korzystać, nie ogranicza nas tak naprawdę no totalnie nic, bo mówię, te przepisy się rozbudowują. Ty też przyszłaś sobie z nami pogadać, tak? Hmm. No i kochani, co ja Wam mogę powiedzieć z mojego doświadczenia, z mojej perspektywy? Ja używałam Thermomixa gotując dla naszej trzyosobowej rodziny i to nam w zupełności wystarczało. W domu rodzinnym było nas troszkę więcej, ale na przykład, wiecie, ciasta, czy jakieś, nie wiem, placki ziemniaczane, czy jakiś taki obiad typu pulpeciki, tego zawsze wychodzi tam więcej, pomimo że to urządzenie nie wygląda na jakieś, wiecie, super duże, Aczkolwiek już na przykład zupy czy tego typu rzeczy, no to w momencie, kiedy no właśnie było nas więcej, to gotowaliśmy jednak tak klasycznie w garnku takim większym, bo tutaj no tej zupy nie wychodzi za wiele i to jest takie właśnie urządzenie idealne dla albo małej rodziny, albo dla singla, albo dla pary, po prostu. No bo tak jak mówię, na przykład zupy nie wyjdzie dużo, ale już inne dania jak najbardziej. Są przepisy i tam widać, że wiecie, no robimy sobie porcję dla czterech osób, tak? Możemy sobie też zmniejszać, już teraz są te opcje, że zmniejszamy sobie, że chcemy zrobić, wiecie, połowę tej porcji, że nie potrzebujemy takiej dużej i to jest spoko, naprawdę to jest spoko. Wiele przepisów, czy generalnie przepisy, które są na tej platformie, są takie takie naprawdę pod nasze kubki smakowe, w sensie w większości Polaków one, wiecie, trafią w podniebienie. Tylko wiecie, jedyna kwestia taka, czy nie wiem, możemy sobie użyć więcej przypraw, mniej przypraw, już jak kto woli, jeśli chodzi o ostrość, jeśli chodzi o jak, jaka ma być słona, czy jaka ma być słodka dana potrawa, no to to. A tak to wiecie, jeżeli gotujecie tak klasycznie, chociaż teraz też są wersje przepisów dla Thermomixa i na diety ketogeniczne, i na przeróżne inne diety, i wegańskie, i wegetariańskie, więc z tym też nie ma problemu, to też nie jest już jakaś, wiecie, tajemna wiedza, tylko widzę, że tutaj właśnie Thermomix, marka Vorwerk, nie, nie wiem, nie wiem kto, kto, kto dokładnie, ale wychodzi naprzeciw już też osobom, które no właśnie tak klasycznie nie gotują, tylko są na jakiejś tam powiedzmy diecie czy bezglutenowej i tak dalej, i tak dalej. Bo ten sposób żywienia teraz wiadomo jest zupełnie różny w, w pośród, pośród ludzi. Zatem kochani, no powiem Wam szczerze, że u mnie totalnie to urządzenie się sprawdza i powiem Wam szczerze, że z tym pierwszym modelem, czyli z tym na przyciski jeszcze, nie mieliśmy w ogóle problemu. Ono się, powiedzmy sobie, tak zepsuło do naprawdę dopiero po jakichś, nie wiem, tych trzynastu czy iluś latach użytkowania. Z tego urządzenia korzystała, że tak powiem, do końca jego dni moja mama i tak naprawdę nie stało się tam nic wielkiego, ponieważ wszystko działa, jeśli chodzi o, o to, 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 tą bazę, o ten, powiedzmy, tą centralę, ten, ten, ten wiecie, komputer i czyli to, co najważniejsze, to serce właśnie Thermomixa. Tam jedynie, słuchajcie, pojawił się problem, że mm, zaczęło wyciekać chyba pod spodem z kielicha, czyli de facto jakaś część uszczelniająca pewnie do wymiany. No natomiast właśnie wszedł ten model teraz, czy to T M pięć, czy to T M sześć, właśnie z tą możliwością wgrania sobie platformy Cookidoo. No to już na tamtym moja mama się nie skupiała, żeby to naprawić, tylko wzięła sobie właśnie, kupiła ten nowy model i No właśnie, ja też mam ten, ten nowy, korzystam już kilka ładnych lat. Swego czasu używałam go bardzo namiętnie, bo naprawdę, nie wiem, co, co drugim, co trzecim vlogu gdzieś tam ten Thermomix się przewijał, te dania z Thermomixa, więc on już u mnie swoje y, przerobił. No w tym momencie jest to mniej intensywne, z racji tego, że ja Wam mówiłam, y, od wakacji w zasadzie zeszłego roku ja jestem z Nadunią y, sama, więc to gotowanie nie jest już tak częste. Ja y, zamawiam sobie obiady w pracy, Nadusia je w przedszkolu, no ale wiadomo, że przychodzi weekend, coś tam, no to w tym Thermomixie się zrobi więcej, em, aczkolwiek to już nie jest z taką intensywnością, ale muszę Wam powiedzieć, że od tego czasu, odkąd go mam, naprawdę nic tu się nie stało. Nic się nie stało, nie zawiesiło, nie popsuło, nie wyłamało, no kompletnie nic. Chociaż powiem Wam szczerze, jestem na takim jakimś jednym e, z forum na Facebooku i tam ludzie no nieraz narzekają. Są jakieś wady, potrafią być jakieś wady fabryczne, jest coś, co po prostu za moment się ludziom uszkadza, ale ja też jakby, no nie wiem, czy to wiecie, z ich winy, no każdy użytkownik Każdy użytkownik wie to sam najlepiej, aczkolwiek ja uważam, że ten sprzęt jest dość solidnie wykonany, zważywszy na to, że jak mamy, no nie wiem, pralki, zmywarki, tego typu rzeczy, że to potrafi nam wysiąść dosłownie po chwili, no tak tutaj naprawdę nic się nie dzieje. I co mnie też przekonuje właśnie do tej oryginalnej wersji, czyli Thermomix, a nie jakiś Lidlomix, czy tam nie wiem, co tam jeszcze jest wymyślone, chociaż oczywiście jak najbardziej, jeżeli ktoś ma ochotę, niech sobie kupuje, aczkolwiek tutaj przekonuje mnie fakt, że wszystkie, wszystkie elementy praktycznie są do kupienia, jakby coś nam się zużyło, połamało, to nie wiem, różne są sytuacje. Mamy też i serwis i no wiecie, to jest po prostu już tak popularne, że są osoby, są firmy, które nam spokojnie mogą pomóc w problemie w momencie, kiedy coś tam nam się zepsuje, nawali, coś będzie nie tak, no ale a tutaj z tymi Lidlomixami i tak dalej, no, no nie wiem i wątpię, żeby tak było, że wiecie, wchodzicie sobie na właśnie gdzieś tam stronę jakąś i wybieracie, o właśnie potrzebuję, nie wiem, uszczelki do Lidlomixa. Przypuszczam, że tu już jest wtedy bardziej złożony problem. Nie wiem, nie miałam, nie znam się, może, słuchajcie, może tak jest, to wtedy wybaczcie. Aczkolwiek, no mówię, każdy gdzieś tam sobie podejmuje decyzję samodzielnie. Każdy doskonale wie, jakim budżetem gospodaruje i na co może sobie pozwolić, a na co nie. Ja natomiast uważam, że no, Thermomix, jeśli chodzi o to urządzenie, do, do, wiecie, z tymi funkcjami i do tego celu, do jakiego został stworzony, no, był pionierem, był pierwszy, więc wydaje mi się, że chyba wychodzi im to po prostu najlepiej. To urządzenie też pod kątem wizualnym bardzo mi się podoba.
No i tyle mogę powiedzieć, kochani, od siebie, więc jakby ja nie uważam, żeby to było jakoś mocno przereklamowane i przesadnie y, spopularyzowane, dlatego że ja jestem w Thermomixie zakochana od lat. I tak jak mówię, ja nie mam absolutnie żadnych powiązań z tą firmą. Ja y, musiałam normalnie za to zapłacić y, i, i z tego, z tego mogłam wówczas korzystać, tak samo za tą platformę i tak dalej. Normalnie co roku y, opłacam abonament, ale uważam, że warto, jeżeli naprawdę nie lubicie, tak jak ja, stać przy garach i krok po kroku wykonywać wszystkie jakieś tam nieraz nudne, powiedzmy sobie szczerze, czynności. Chociaż takie obiady klasyczne i tak dalej też robiłam w swoim życiu, ale ja nie jestem osobą, która w kuchni chciałaby przebywać, no nie wiem, trzy dni, żeby jakąś tam potrawę po prostu dopieścić, no bo coś tam musi odstać w marynacie, a coś tam jeszcze i no nie, ja nie jestem z tego typu osób, ale jeżeli Wy jesteście naprawdę jakimiś pasjonatami kulinarnymi, no to tu możecie być troszeczkę rozczarowani, no bo jednak to wiele kroków nam przyspiesza i, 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 i niekoniecznie może to się właśnie wpisać w Wasz klimat. A ja, tak jak mówię, przez wygodę, przez oszczędność czasu jak najbardziej uwielbiam to urządzenie i to już trwa. Ta miłość trwa już bardzo, bardzo długo i póki co absolutnie się nie zmienia. No więc w sumie tyle ode mnie. Wiem, że dość długi wywód, ale stwierdziłam, że na to pytanie chcę Wam szerzej odpowiedzieć, bo nie ukrywam, pytania o Thermomix pojawiają się często, a ja jakoś nie wpadłam wcześniej na pomysł, aby właśnie usiąść i z Wami tak szczerze o tym urządzeniu po prostu porozmawiać. I teraz słuchajcie, zostawiam Wam sekcję komentarzy, dajcie znać, czy macie Thermomix, czy może się zastanawiacie, czy może właśnie jeszcze coś Was powstrzymuje, a może macie i kompletnie nie używacie, bo takie osoby też znam, moi drodzy, że to urządzenie po prostu stoi u nich i się kurzy i oni są totalnymi przeciwnikami, ale wiecie jak to jest, ile ludzi, tyle opinii. Mniej więcej jak porównacie sobie, nie wiem, styl życia do kogoś, komu się właśnie on sprawdza, czy się nie sprawdza, to też Wam będzie łatwiej taką decyzję podjąć. No właśnie, posłuchacie różnych opinii, czy to znajomych, najlepiej osób z takiego swojego zaufanego otoczenia, um, czy, czy właśnie w internecie, nie jakichś takich, nie wiem, przedstawicieli, no bo przedstawiciel będzie to zachwalał, bo chce to sprzedać, wiadomo. Um, ale tutaj no, myślę właśnie warto się zainteresować opinią takich normalnych użytkowników, powiedzmy jak ja, <laughs> który, który to musiał właśnie sobie to samodzielnie kupić, samodzielnie sobie to wszystko opłaca, jeśli chodzi o bazę przepisów. No i tyle. No i mówię, tak, te, te, to, to jest przede wszystkim ważne, wasz styl życia i też ilość tego jedzenia, jaką przygotowujecie, czy wolicie na przykład zrobić obiad na trzy cztery dni, Ja na przykład nie jestem taką osobą, która lubi jeść kilka dni z rzędu to samo. Maksymalnie dwa dni z rzędu jest dla mnie w porządku. Nie mówię, że to jest coś nie tak, tylko mówię Wam po prostu, jak jest to u mnie. Mi się ta potrawa po prostu na trzeci dzień już by tak znudziła, że nie mogłabym na nią patrzeć. Dlatego uważam, że to jest super opcja, bo tu nie robi nam to dużych porcji. No i codziennie gdzieś tam można sobie poszaleć na przykład z innymi przepisami. No więc ja tak, kochani, uważam. Ja jestem bardzo zadowolona, cały czas jestem zadowolona i jak ktoś mnie pyta, no to ja szczerze polecam, ale tak jak mówię, to jest dość solidny wydatek, więc warto się nad tym jednak pomimo wszystko zastanowić, czy to się wpisze właśnie w Waszą codzienność i czy, no i czy faktycznie będziecie z tego korzystać na tyle, aby to się po prostu z czasem gdzieś tam zaczęło zwracać, chociażby pod kątem właśnie jego czasu pracy, a nie tylko, że wiecie, jest, stoi i już. No, dobra, kochani, to co? Kończymy tego vloga. Ja sobie robię pranie. Jojku, muszę miziać, tak? Tak się dopominasz łapką. No, także przytulaski z Bibi. E, I co? I kochani, i tyle. I tyle z moich planów na dzisiaj. Może zaraz skoczę tylko jeszcze na jakieś zakupy spożywcze, ale tak się rozpadało, że póki co nie wychylam nosa. Absolutnie. E, dobra, ja się z Wami, kochani, żegnam. Dziękuję Wam pięknie za to, że jesteście, że e, oglądaliście, że spędziliście ten czas ze mną. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i tak jak mówię, e, trzaśnijmy sobie dyskusję o właśnie Thermomixach, Lidlomixach i tego typu urządzeniach w komentarzach. Dajcie znać, e, jaką Wy macie opinię. Na pewno wielu osobom to ułatwi, wiecie, bo sobie poczyta właśnie różne zdania w tym temacie. Trzymajcie się cieplutko tymczasem i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Of being vulnerable made me feel less than I am.